Cześć, w tym poradniku pokażę Ci, jak nadać PIN na profil na platformie Netflix. Na początku musimy przejść do ustawienia konta, dlatego jeżeli chodzi o przeglądarki komputerowe, musimy zjechać myszką na prawy górny róg ekranu, następnie wejść na konto. Jeżeli chodzi o telefony, no to musimy kliknąć w prawym dolnym rogu ekranu na nasz awatar, następnie na nasz awatar na górze, na środku i wtedy będziemy mieli tam edycję profili, klikamy na tą edycję i będziemy mieli właśnie tam taką opcję jak nadaj, znaczy blokada profilu to się dokładnie nazywa. Jeżeli chodzi o tą przeglądarkę, no to wchodzimy w edytuj ustawienia i będziemy mieli tutaj takie coś jak blokada profilu. Klikamy na nią, nadajemy hasło, znaczy wprowadzamy na początku hasło do konta na Netflixie, potem klikamy na żądaj podania kodu PIN, wpisujemy ten PIN, następnie zapisz i to tyle. Zachęcam do zobaczenia naszych innych poradników, jak i zostawienia suba. Strzała!